Cześć, dzień dobry wszystkim. Witam ponownie na kanale. Nie wiem, czy mnie w ogóle słyszycie, bo tutaj pizga jak w Kieleckim. Nie jesteśmy w Kieleckim, ale i tak pizga. Wieje mi tutaj po uszach, ściągłem czapkę, żeby tylko zakryć mikrofon, żeby w ogóle było słychać coś poza... No i co?
Jajco, kurwa.
Sytuacja wygląda tak. Obiecałem sobie, że dzisiaj będę robił zdjęcia, choćby góry srały. Mówiąc brzydko. Tam gdzieś mamy góry, nie srają. Ja przyjechałem robić zdjęcia. No i taka właśnie sytuacja. Rozpraszacz. Podejście setne. Przyjechałem na górę Kokocz. Tym oto pięknym porankiem, znaczy był piękny, aż tu przyjechałem. <laughs> Może nie było aż tak dobrze. To znaczy, pogoda mówiła, że będzie przeważnie słonecznie, no i jest przeważnie pochmurno. <laughs> Także zajechaliśmy na Kokocz. Dobra, cięcie, bo przejeżdżał jakiś typunio. Myślałem, że właśnie tutaj zrobię sobie jakieś widoczki, bo jest tutaj pięknie. W sumie jestem tutaj po raz pierwszy na tym tarasie, powiedzmy tarasiku widokowym. Zaraz go pokażę. No i owszem, widok stąd jest w sumie no piękny. Jakby była dobra przejrzystość powietrza, to nawet byłoby widać góry. To, co pokazywałem, no musiałem zmienić na telefoto, żebyście widzieli lepiej. W każdym razie przyjechałem tutaj, chwilkę powiedzmy, że były tutaj przebitki słońca, więc zrobiłem najpierw zdjęcia, żeby nie sparzyć się jak już kilka razy podczas vloga, że mówiłem, że robię zdjęcie, a później chciałem zrobić zdjęcie i nie miałem już tego światła i po prostu zdjęcie nie było takie samo, jak kiedy po prostu mówiłem o tym. Więc właśnie, żeby uniknąć tego, stwierdziłem, a dobra, najpierw zrobię zdjęcia, nie? I akurat dobrze się pomyślało, bo słońce się skończyło. <laughs> No i teraz jedyne, co mogę robić, to nagrywać. Zrobiliśmy z Kokocza, powiedzmy, parę fotek dookoła. Sorry, że wam dupę pokazuję. <laughs> Zrobiliśmy, w sumie i tak nie będzie widać, ale zrobiłem całe pasmo z tamtej strony. No i głównie skupiłem się w stronę Tatr, to znaczy w tamtę stronę.
<clears throat> Skupiłem się na fotografii w tamtej stronie, w tamtą stronę, bo jest tam taki, nie wiem, kościółek, w sumie ciężko mi zobaczyć nawet na maksymalnym powiększeniu z obiektywu 250 na maksymalnym zoomie, więc jest daleko, no nie? No i jest maciupkie, po prostu podświetlało go słońce, więc mi się po prostu podobało. No i skupiłem się po prostu na tamtym miejscu. Zrobiłem jeszcze z drugiej strony drogi, zaraz tam pójdę, pokażę. No i jeszcze będę chciał tam zrobić jedno zdjęcie, bo zmieniłem obiektyw na szeroki. Co jeszcze? Ogólnie panorama jest naprawdę super. Jest tu dość, dość wysoko, no i widoczek jest fajny, jest dość przejrzyście. No, tylko po prostu światło nie dopisało. Niestety, znowu. Ogólnie by mi to nie przeszkadzało, tylko tak, no, pogoda mi obiecała dzisiaj światło, chciałem po prostu zrobić zdjęcia w świetle fajnym. No i jest jeszcze jedna kwestia, to znaczy ciężko jest zrobić zdjęcia krajobrazowe bez światła, to znaczy no nie będą takie efektowne, nie? Światło trafił szlak, więc się zwiniemy i może po południu, znaczy no powiedzmy, że gdzieś po obiedzie wyskoczę ponownie gdzieś na wsi, już bardziej lokalnie. Znaczy to jest lokalnie, ale po prostu bliżej chałupy, może tak bliżej komina i zrobię jakieś zdjęcia w świetle. No nic, psikus, ale naprawdę jest pięknie. Pójdę na drugą stronę drogi. Sorry, że się tak kurczę, ale nie mam tutaj wiele miejsca. O, jeszcze pokażę ten tarasik. Teraz pokażę wam, jak wygląda tam panorama, aczkolwiek no nie jest tak spektakularnie z tego tytułu, że nie ma światła. To znaczy jak przyjechałem, było fajniej. No i co? Będziemy się zwijać potem. A po drodze jeszcze widziałem fajne miejsce, w sumie dwa. To znaczy fajnie wyglądało, jak przyjeżdżałem i było światło. <laughs> Teraz nie ma, więc nie wiem, jak to będzie, czy się zatrzymam, czy nie. Więc tak wygląda tutejszy taras widokowy. Wielki to on nie jest, nie? No i jeszcze raz panorama.
Dobra, tam jest właśnie ten kościółek, co tak powiedzmy, że świeci, to znaczy no, słońce na niego pada, mimo wszystko jest jasny i wyróżnia się z tła. To właśnie jemu robiłem wcześniej zdjęcia i teraz też robiłem. No a tam mamy góry. Niestety, widoczność jest dzisiaj słaba. A, no i tam jest jeszcze jedno ciekawe miejsce. Nie wiem, czy tam jest krzyż, czy co. Idziemy na drugą stronę drogi i pokażę wam, co tam jest. A potem zmienimy obiektyw i co? I pokażę wam tę panoramę na długim. No, może tak zrobimy. To byłaby panorama z drugiej strony. Widzę, że gdzieś tam się próbuje światło przebijać. Niestety do nas jeszcze nie dociera. Kurde, jak wieje. Miejsce numer 2. Droga. Strasznie mi się tutaj spodobało. Przede wszystkim przez te korzenie. Jakiś ciekawski typunio mnie kurde obserwuje. Nawet się wrócił, żeby zobaczyć chyba, co robię. Jak sobie przykucnąłem przy drodze, żeby zrobić zdjęcie właśnie tej drogi, to mi powiedział, żebym się położył. No a teraz, no i schodził tam w dół, a zaraz się wrócił, o. Jest tutaj parę ładnych miejsc. No ale ta droga mi się nadała, zwłaszcza przez te korzenie, także będę musiał zrobić kilka zdjęć. Oczywiście bez tego dziwnego pana, że tak powiem. Drzewa tutaj są bardzo, bardzo interesujące. No i tam na końcu tej drogi, powiedzmy na końcu, kawałek za zakrętem jest jeszcze powiedzmy, że dość stare drzewo z obrazem, także tam też zaraz zrobimy zdjęcie. Jak widzicie, bardzo, bardzo fajnie, aczkolwiek było ładniej, jak się przebijało tutaj światło. Sorry za turbulencję, ale powoli zaczynam się śpieszyć. Dobra, miejsce drugie załatwione. Był tam rowerzysta, więc nie chciałem się po prostu wpierniczać człowiekowi w paradę. Też robił zdjęcia, więc tylko tak na szybko, parę kadrów. Możecie teraz zobaczyć. A my jedziemy dalej.
Baterie padają jak muchy. Jest tak zimno. W każdym razie jesteśmy w trzecim miejscu. W sumie tak jakby czwartym, no ale niedaleko odjechałem na dobrą sprawę. Jest tutaj to drzewo. No i to drzewo mnie strasznie korci. Muszę zrobić jakieś kompozycje z tym drzewem, bo tutaj panoramy są naprawdę piękne. Dobra, sytuacja wygląda tak, że skończyły mi się baterie, więc będziemy się zwijać. Postaram się doładować może jedne lub dwie sztuki, żeby mieć najwyżej na później. Jakieś kadry są, ale muszę przyznać, ogólnie cieszę się niezmiernie, że po prostu wreszcie udało się wyskoczyć, zrobić zdjęcia. Znaczy wreszcie jakieś po prostu słonko się pokazało i no jest światło, to jednak po prostu inaczej wygląda postać rzeczy, inaczej się robi i inne kadry wychodzą. Znaczy światło jest zazwyczaj po prostu czynnikiem wow. Lokalizacja ogólnie jest piękna, bardzo mi się podoba to, co tutaj zobaczyłem, no i myślę, że tutaj wrócę. <laughs> Witam ponownie. Przed chwilą mi się akurat rozładowała kolejna bateria. O kurde. Witam ponownie, podejście po raz trzeci. Raz, bo się rozładowała bateria, dwa, bo akurat zobaczyłem potencjalny kadr. Tak się składa, że jednak wyszedłem jeszcze na zdjęcia. Pomimo, że byłem w domu, naładowałem baterię i sprawdziłem jeszcze, na szybko przejrzałem tamte. W związku z czym, jako że dzień był w sumie jeszcze wystarczająco młody, no to wziąłem aparat i jeszcze się wybraliśmy. Także właśnie kończę swoje obejście i no i w sumie stwierdziłem, że dzień jest zbyt krótki, <laughs> żeby jeszcze przy każdym zdjęciu wam gadać, co robię, bla bla bla, no nie. I zanudzać. To po prostu pochodziłem, żeby tylko tak, tylko dla samej frajdy robienia zdjęć. W sumie troszkę zdjęć nastrzelałem po drodze, w tym nawet parę zdjęć siebie, czego zazwyczaj nie robię, więc powiedzmy, że ten kawałek vloga będzie taki trochę narcystyczny, nie? <laughs> Jestem pod domem. Zatem do zobaczenia. Skupiłem się. Kurde, ślinisz się, panie. Więc teraz.